Hej, witam Was ponownie. Trafił dzisiaj Golf do mnie, piąteczka, na problemy z hamulcami. Ale zauważyłem, jak wjeżdżam do warsztatu, że się świeci kontrolka od silnika, także pierw sobie sprawdzę, co mu dolega, czemu kontrolka od silnika się świeci, ale jeszcze w ogóle pierw to zamontuję sobie takie lusterko. Bo muszę 5 razy kombinować, aczkolwiek tu za pierwszym razem wjechałem, aż dziwne, żeby wjechać na ten podnośnik równo, żeby stał z prawej, z lewej strony jednakowo. Także pierw lusterko wyląduje tam sobie gdzieś na regał albo na ścianę, a dopiero później będę sprawdzał resztę. Tak to wygląda po odpaleniu auta. Ogólnie silnik ładnie chodzi, ale coś mu dolega. Dobra, nie będę zgadywał, podłączam komputer. Tak jak myślałem, jak to zazwyczaj bywa, zawór EGR, tak? W Golfie szóstce jest to troszkę inaczej niż w piątce i mi się zdaje, że jest bardziej przemyślane. Tutaj w piątce mamy blok zaworów elektromagnetycznych z podłączeniem i do turbiny, i do zaworu EGR, i do tej klapki gaszenia, i do wysterowania właśnie zaworu recyrkulacji spalin. Tam jest taki grzybek, który się uchyla i tym wszystkim kontroluje to wszystko komputer poprzez ten zawór elektromagnetyczny w tym bloku. Także jedyne, co mogę teraz zrobić, to sobie posprawdzam te wszystkie podciśnienia. Tam na komputerze mam rozpiskę, które podciśnienie do czego jest. I zobaczę, czy nie ma gdzieś nieszczelności. Jeżeli będzie to wszystko ok, to albo to jest uszkodzone, albo ten mechaniczny zawór, ta membrana może być uszkodzona na nim. Dobra, pościągałem sobie filtr powietrza razem z obudową, żeby się dostać, żeby mieć więcej miejsca. To jest całe to pneumatyczne sterowanie tym mechanicznym zaworem. Podłączyłem sobie kawałek gumowego węża i zobaczyłem po prostu, czy membrana jest cała, czy nie jest cała. W tym przypadku jest cała, możemy to zaobserwować, patrząc się na tą dźwigienkę pod tą gruszką, tak? Zobaczcie.
Tak to mniej więcej wygląda. Nie dorobiłem się jeszcze pompki takiej waku. Widziałem, tam kosztuje 100 parę złotych. Ale w tym przypadku można użyć siły własnych płuc, żeby to sprawdzić. Także jeżeli to mam sprawne, to na 99% ten zestaw elektromagnesów jest uszkodzony, tych elektrosiłowników z sterowaniem całym tym będzie uszkodzony. A to dosyć często usterka kiedyś była, bo później już tych aut nie robiłem. Sprawdziłem sobie z ukochaną ten zespół elektrozaworów. On pracuje poprawnie. Ten mechaniczny zawór, który uchyla ten grzybek od recyrkulacji spalin, też pracuje poprawnie. Nie ma tutaj żadnej nieszczelności. I teraz się muszę skontaktować z klientem, bo podejrzewam, że niestety, ale ten zawór EGR przy przebiegu ponad 300 tysięcy będzie po prostu zawalony w środku i dlatego może tak się dziać. Tym bardziej, że jest niewystarczający przepływ, błąd z tego co pamiętam. Dokładnie, za mały przepływ. Możliwe, że tam już urosło to wszystko. I albo to czyścić, albo to nie czyścić, tak? Ale to już muszę się z klientem teraz kontaktować. Po rozmowie z klientem na razie mówię, żeby to zostawić, bo żeby się zająć drugą usterką. Druga usterka w tym samochodzie to ubywający płyn hamulcowy. Także będę szukał, gdzie i dlaczego ubywa płynu hamulcowego. Ale to już w osobnym filmiku nagram.